Witam na kanale Agata B od Kuchni. Dzisiaj przygotujemy sernik na delicjach z kwaśną śmietaną. Zaczniemy od włączenia piekarnika, żeby nagrzał się do temperatury stu siedemdziesięciu stopni. Składniki: sześćset gramów śmietany osiemnastoprocentowej. Śmietana powinna być gęsta. jeden kilogram sera z wiaderka, niepełna szklanka cukru drobnego dwieście gramów, dwa budynie o smaku waniliowym bez cukru po czterdzieści gramów, czyli łącznie osiemdziesiąt gramów, trzy łyżeczki cukru z wanilią osiemnaście gramów, sześć jajek. Wszystkie składniki powinny być w temperaturze pokojowej. Przygotowałam tortownicę o średnicy dwudziestu czterech centymetrów, wyłożyłam papierem do pieczenia, ułożyłam delicję. Potrzebujemy około dwustu gramów, trzynaście czternaście sztuk. Moje delicje są o smaku pomarańczowym, ale mogą być o każdym innym smaku. Formę odłożymy na bok, będziemy przygotowywać masę serową. Do sera dodajemy śmietanę, cukier, cukier z wanilią. Miksujemy na najniższych obrotach tylko do połączenia się składników. Jajka rozmieszam, żeby niepotrzebnie nie napowietrzać sera. Jajka będę porcjami dodawać i miksować na najniższych obrotach, tylko do połączenia się składników. Na koniec dodajemy budyń. Jeżeli nasz ser był rzadki, w tym momencie oprócz budyniu można dodać jeszcze jedną łyżkę mąki ziemniaczanej. Piekarnik się nagrzał. Miksujemy ponownie na najniższych obrotach, tylko do połączenia się składników. Delikatnie. Wykładamy masę serową do tortownicy. Żeby ciastka się nie podniosły, nałożę najpierw porcjami, a dopiero później wyleję pozostałą część. Wkładamy na poziom o jeden niżej niż środkowy, żeby wierzch za mocno się nie spiekł. Góra, dół, sto siedemdziesiąt stopni. Pieczemy około sześćdziesięciu minut.
Minęło sześćdziesiąt minut. Wyłączamy. Pozostawiamy sernik w zamkniętym piekarniku przez około trzy godziny. Później uchylimy, pozostawimy do całkowitego wystygnięcia i włożymy na kilka godzin, a najlepiej na całą noc do lodówki. Sernik stał całą noc w lodówce, dobrze stężał, tak jak widać jest równiutki, dobrze się upiekł. Będziemy dekorować. Do dekoracji przygotowałam polewę czekoladową, według przepisu, do którego link jest u góry. Troszkę pokrojonych na ćwiartki delicji, ale dodatkowo jeszcze paluszki. Paluszki z galaretką, które nam może też pozwolą ładnie ozdobić ciasto. Zobaczymy, ile czego wykorzystamy. Na wierzch wylewamy polewę czekoladową. Równomiernie rozprowadzamy na całej powierzchni. Ciasto jest zimne, więc polewa powinna szybciutko zastygać. Rozprowadzimy tak, żeby delikatnie gdzieniegdzie nam spłynęło. Czekolada wtedy fajnie na boczkach zastygnie. Można zostawić oczywiście z samą czekoladą, ale ja dodaję delicję, żeby było widać, że to jest ciasto na delicjach. Zrobię na środku taki ala kwiatuszek. Dodamy jeszcze akcent z białej czekolady. Dekorowanie skończone. Wstawiamy do lodówki na piętnaście dwadzieścia minut, żeby czekolada zastygła. Ukroimy i zobaczymy, jak wygląda w środku. Spróbujemy trafić pomiędzy. Może się uda. Sernik jest wysoki. Na dole widać delicję. Wierzch prezentuje się też apetycznie, ładnie. Może na dużym kawałku będzie lepiej widać. Zaraz zobaczymy, jak mi się to uda. O, widać chyba lepiej. Co myślicie o takim serniku? Mi się podoba. No to co? Próbujemy? A ser jest aksamitny. Idealny na słodkość z czekoladą. Jest rewelacyjny. Mm. Uwielbiam taką konsystencję w sernikach, kiedy ser jest kremowy. Mm.
Jeżeli ktoś uważa, że za dużo jest na wierzchu delicji, można się podzielić z inną osobą. Rewelacja. Myślę, że się sprawdzi na każdą uroczystość. Czy to będą święta, imieniny, urodziny, ale też jak będziecie chcieli kogoś zaskoczyć, po prostu do kawy. Muszę się dobrać do czubka. Mm. Na tym nie skończę, ale może ktoś mi zaraz pomoże. Smacznego. Do zobaczenia przy następnym filmiku. Mm. Idealne. O, zapomniałam wyłączyć.